<clears throat> Shoot the impostor. Wpadka, yy, znaczy Kasia, Kasia.
Co?
Czy walimy Mandzia albo Zachę jako pierwszego?
Nie.
Albo wpadkę?
Nie.
Dawaj.
Nie.
No dawaj, ja chcę, ja chcę, proszę.
Ale to, to jest strasznie R N G.
No jest! Co z tego? Aha, aha.
no teraz To jebnij.
Nie, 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 nie. Zabijam wpadkę.
Ej, ej, A B, A B się zmienił, Mandzio, A B się zmienił we mnie teraz.
Nie widziałem tego, nie mogę.
A B się zmienił we mnie, A B jest glitchem albo morflingiem.
Nigdy tego nie zrobił.
Możesz poczekać, aż porozmawia na powie
Dobra, Navcia, Navcia, słucham.
I robię jeden, dwa, trzy, cztery, pięć,
No Zacha, no problem jest taki, Że
Kłamiesz.
Czemu
chciałam najpierw ciebie odwalić jako pierwszego, albo Mandzia i mówię sobie, dobra, nie będę was walić.
Co?
No i odwaliłam wpadkę.
To, czemu to targetowanie na początku gry? Ja zbiegam z tego i już zabijać.
Bo mi się... Bo to jest mega śmieszne, jakbym trafiła.
Aha, okej.
No, super.
Ale trafiłam wpadkę.
Dobrze, że się świetnie będziesz bawić. No, słuchamy dalej.
No zabijam wpadkę i tyle.
To teraz zróbmy tak, zagłosujemy na Navcię, żeby się świetnie bawiła, bo w sumie spełniła swoją rolę,
Nie no, dawajcie A Biego, skoro się zmienił.
Nie no, czemu we mnie?
No normalnie w świecie A B zmienił się we mnie, no. Byłem, wbiegamy, to tak, generalnie wygląda sytuacja tak, gówno prawda, generalnie wygląda tak, że zbiegamy sobie z Mandziem i A B e, i Mandzio pobiegł do jakiegoś zadania, A B, nie wiem, chyba pobiegł dalej i pobiegnę dalej tunelem i biegnę i A B nagle mnie mija jako moja forma, w sensie ja mijam, ja mijam e, siebie, o tak.
biegałem, biegałem... Ja jed... Bo, Podbiegłem do cyferek i robiłem cyferki.
No.
Oj, nigdy.
Ktoś tak Lewej
No nie, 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 kłamiesz, nie było. A B kłamie, A B kłamie, A B jest, A B jest glitchem albo
Ja cię bronię, ja cię bronię, A B, ale nie stałeś przy cyferkach.
No właśnie, nie stałeś, nie stałeś przy cyferkach, kurde, nie stałeś, A B, zmieniłeś się w rąbanego, kurde, co za typ. Zmienił się normalnie w świecie, prawie, prawie, że na moich oczach się zmienił i jeszcze teraz świruje.
no mogę,
A B, no zostałeś złapany na gorącym uczynku,
no. No co ty do mnie gadasz, no?
Słowo, w ostatniej rundzie też tak było i nie wywaliliśmy, więc teraz też nie powinniśmy.
to znaczy, co? wiecie, wiecie co, ale jest jedna rzecz. Ja bym każdego, jakby ktokolwiek z waszego lobby, tutaj z naszego lobby, by ktokolwiek to powiedział, bym od razu zagłosował, ale jako, że to mówi Bloody i Bloody potrafi zobaczyć, jak pod jego nosem ktoś zabija, a w momencie, kiedy go nie ma w sytuacji, jest przekonany, że ktoś jest zabójcą.
Dobra, A B, dobra, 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 A B, to zróbmy, Dobra, A B, to zróbmy tak, to nie wydam cię, ale nie zabiję mnie, dobra?
nie wierzę.
A możesz się zabijać, kogo tam chcesz. Luz.
Ej, dobra, to wpadka, wpadka była w takim razie jesterem,
Ja
Dobra,
arsonistą, glitchem albo impostorem.
W takim razie, dobra?
Jezu.
Nie zabiję.
Proszę bardzo, wywalcie mnie. Czekam.
Bo nie zabijałem.
Bo musimy jakoś wiedzieć. Ej, jak zasady to zasady. Albo mnie nie zabijesz, albo się pogniewamy.
Nie, no nie mogę z tobą.
No,
A B, A B, A B, wal go na sukę, nic ci nie może zrobić. Jak będzie martwy, to tym bardziej nie będzie mógł cokolwiek zrobić.
S?
Nie mogę! Nie mogę!
No.
Nie! To się nie dzieje!
Essa. <laughs> Myślałam, że naprawdę mnie wypierdolą. Serio? Myślałam, że się wkurzą. O nie, Mandzio mi zaraz walnie, na pewno. Nie no, mi się podobają takie głupie sytuacje, jak jestem szeryfem. Bo albo się wypierdolę i jest beka. O! Co? Diabeł! Dwóch diabełów! Dwóch diabełów! Dwóch diabełów! Bloody! To był Bloody! To on! Co jest? Diabeł, szybko! No zgłoś to! Proszę!
Cześć, Zacha zginął, e, albo tak.
O! Aha, co?
O kurde!
Słuchajcie, ale są takie dwie szanse następujące. Poproszę, osoba, która teraz jest w labie i która stoi przy tym stoliku od laba.
Ja.
Po środku.
Stoli? A,
To jest A B. A B jest czysty, ja jestem czysty. Zacha został zabity przez Supera. Raczej wątpię, żeby Zacha zginął o mnie, bo to byłoby strasznie głupie, aby bez powodu by we mnie strzelił i zginął.
Eee... Bloody...
Zacha nie robi takich akcji. I Zacha również raczej wątpię, że jest switcherem, bo Zacha jest na tyle mądry, żeby przeczekał. Zatem są dwie szanse. Albo został zabity przez Supera, albo loversi. I był loversami z Bladim albo z Mitrixem.
E, Bloody, Bloody był na tym. Przed sekundą jeszcze widziałem go żywego, jak był na rakiecie. Ja przebiegałem i teraz do ciebie dobiegłem praktycznie sekundę.
No to pewnie Bloody został trzaśnięty na rakiecie i od razu Zacha zginął jako, jako tego, jako lover.
No i ja jestem na temperaturce. Nie widziałam Mitrixa.
Ej, ja chcę powiedzieć, że to jest bardzo ciekawe, bo ja widziałam Bladiego, jak zbiega do weaponsów, a ja wbiegałam do admina.
To znaczy, że widziałaś tego, Morflinga albo Glitcha.
No, jest to może to możliwe.
Dobra, no to w tym przypadku ja osobiście bym podejrzewał tak, e, Graf, gdzie ty byłeś?
Ja dosłownie zrobiłem wiertło i wchodziłem do admina, żeby inputować tą ta temperaturę niską, ale nie dobiegłem nawet do progu. W sensie byłem tak
Ja
No dobra, no to ty zrobiłeś rakietę, Graf, to ty potencjalnie byłeś tam, gdzie był Bloody, się przyznałeś, co czyni ciebie trochę winnym i niewinnym,
mhm.
no, W sensie nie, no po prostu pytasz się, gdzie byłem.
bo może być odwrócona psychologia. Kuki, gdzie ty byłeś?
Ja jestem w ofisie.
Okej, Kuki jest w ofisie. Navcia?
Ja jestem przy temperaturze w labie.
Dobrze, w labie, tak?
Tak, tak.
Zatem ty również jesteś tutaj w gronie podejrzanych zabójców Bladiego albo Zachy.
Szczerze, myślę, że ona się nie ruszała od tej temperatury.
Tak, bo ty ją
No ja się akurat nie ruszałam.
No, była przy
Dobra, jeżeli A B oczyści, to Navcia, ja i A B jesteśmy czyści. Myślę, że jeżeli są trzy kile, możemy tutaj śmiało w ogóle z nas oczyścić do końca. Diabeł?
E, ja zamoliłem na respie, teraz schodziłem dopiero ze statku na górze.
A, taktyka na pierogi, zatem tak, mamy taktykę na pierogi, wpadkę, która ma inf info o glitchu, który był przy, przy weaponsach, gdzie prawdopodobnie zginął Mitrix, zatem wpadka potencjalnie też może być winna killa. Puki, który niby jest w ofisie, który może też również potencjalnie zabić, e, mógł potencjalnie zabić, e, że tak powiem, Mitrixa. Zatem tak naprawdę jedyną osobą, która mogła trzasnąć tutaj Bladiego, wydaje mi się, że jest nie kto inny, aniżeli Graf albo Navcia, jeżeli skłamała na temat tego temperatury.
Nie ja.
Wydaje mi się, że...
No, mnie Bloody widział, także chyba nie.
Skipujemy, ale jest, jest kurde nieciekawa sytuacja.
No dobra, tak,
No musimy się bać teraz. Czat, próbuję jak mogę, ale...
Więc cięż...
Navcia mnie jakoś dziwnie goni, więc z paniki nacisnąłem.
Okej, ale zdążyła zginąć Navcia.
No.
Okej, dobrze. E, chciałem powiedzieć, że słuchajcie się Mandzie, bo jest on full clearem.
Co za łeb?
A B generalnie teraz biegł do...
Co on gada?
Ta, A B biegł do specimena, ale A B ja cię mam za czystego z tamtej rundy. Graf był na górze w
No tak,
umarła pomiędzy korytarzem wychodząc z okolicy storage'a.
labie. Kuki był, Kuki był na górze w labie.
Graf Przycisk nie żyje, przepraszam, ale mam podejrzenia.
Razem z diabłem.
Ja o, wytłumaczę może.
Ja też mam podejrzenia.
Ja byłem w, z Mandziem w dekontaminacji pomiędzy medykiem a specimenem, ale mnie cofnęło za drzwi. Akurat robiłem kabelki, więc robiłem kolejne kabelki. Patrzę, podbiega do mnie Navcia, więc wybiegam z medyka, ona biegnie za mną. Wychodząc z medyka pobiegłem na dół, prosto do przycisku z lewej strony i Navcia nie żyje, więc Navcia jest
Na podstawie movementu Grafa jestem w stanie uwierzyć, że on jest czysty. On tak realnie biegnie do tasków, tak logicznie.
Oraz Mandzio jest super czysty.
A diabeł, co robiłeś?
Byłem, teraz chodziłem do specimena od góry z Kukiem, byłem w medzie, widział mnie.
To prawda? Kuki?
Prawda?
Nie mijałem was.
A gdzie zostawiłeś
Za... Nie,
Nie, no to ja jestem
Navcię, Graf?
Ale my
gigasas, ja jestem jedyna po lewej stronie w takim razie, bo jestem w elektryku, w sensie
okay.
To znaczy, no ja powiem tak, ta Navcia musiała, ta Navcia musiała zginąć kilka sekund temu.
Ty od specimena przyszedłeś?
Wchodziłem teraz do specimena.
Dzięki za smacznego.
Od, od admina czy od meda?
Od meda, od meda.
Od meda.
Nie widziałem was!
No to byliśmy w medzie.
Ale Nie, nie, Kuki
Była
Kuki siedział na armacie, Kuki siedział na armacie, ja przebiegam obok niego.
Kuki przez specimena wbijał Graf, zatem powinieneś myśleć diabła.
okay, okay, Kuki, kit, ale Jak od meda, to tam nikogo nie było.
No dobra, ja tutaj mam taką, takie, mam taką myśl co do w ogóle pierwszej rundy, nie?
No i
Aha.
No powiedz, no powiedz.
Mam takie wrażenie, że Bloody i Mitrix byli loversami, jeden z nich był impostorem. Mitrix zrobił jednego fraga jako swooper w labie, czy coś tam, może coś takiego się stało.
A, tak to byłyby dwa kile obok siebie.
Wpatka zabiła Bladiego i tak
To nie wyglądał jak super kill, wiesz?
Może teraz glitcha, może glitch nie żyje, może impostor
no.
Jak mogłam zabić Bladiego? Daję wam info, że wy widzicie Bladiego i w Medbayu, i w tym.
Patka, ale tylko ty tam byłaś obok Bladiego.
Widzieliście go w ogóle na
nie, ona nie była obok Bladiego.
Ja powiem tak, ja osobiście, ja wpadkę podejrzewam o innego killa.
Ja na,
Ja podejrzewam wpadkę o Mitrixa. Ja bym osobiście, ja jestem gotowy głosować teraz wpadkę, jesteśmy na sześciu, moim zdaniem wpadka jest susem.
Za Tak?
Na wpadkę.
A to, że Graf mówi, że Navcia dziwnie za nim biegła i przyciska przycisk teraz i Navcia nagle nie żyje, to jest totalnie nie jest
wiedzieć, że umarła?
Graf, mi, w którym miejscu się rozstaliście z Navcią?
dziwne. Nie jest podejrzane Okej,
Mniej więcej
nas Graf nie widział dwójkę? tak
Korytarz pod wiertłem, mniej więcej tam. Ja w dół,
Ja osobiście, no ja powiem tak, jak ja patrzę, ja Grafa widziałem całkiem sporo w tej grze, jak patrzyłem na jego movement, miał bardzo normalny movement.
Diabeł mega sus, no jeszcze...
taki logiczny, sensowny.
Navcia mogła pobiec w stronę elektryka.
Ale on dobrze mówi akurat o tym killu.
Może tam zwentowałeś, diabeł.
Nie, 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 Graf, Graf, Kuki, Kuki go potwierdził, ty nie widziałeś, Kuki go potwierdził, a Kuki jest czysty.
Graf, do ciebie, stary, nie widzisz nikogo, kto tam był, no. Come on.
No nie, kolego, bez przesady.
No
Bez przesady, kolego.
No, diabeł.
Jedno to jest, że ja ciebie, wiesz, tutaj nie wydam, ale tak zabijać grafa na moich oczach to jest trochę przesada. Chłopaki, przyznawajcie się.
no Bronić!
Wiesz co, diabeł, ja nigdzie nie powiedziałem twojej ksywy, zatem mogłeś to rzucić na kogokolwiek innego, ale się szybko poddałeś.
Mm.
Nie wierzę po prostu.
No nie, nie, diabełku, nie, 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 powiem ci tak, jedno to jest, wiesz, może jestem snitchem, ale nie jestem szmatu, nie jestem sześćdziesiątą, żeby cię wydać po tym, jak Time Lord mnie zrespił.
Nie, no, ale- nie, no, potwierdzeni wszyscy byli.
O nie, nie, nie jestem taki diabeł.
O. Dobrze, przydałem się do czegoś, dobra, cyk.
To wywalmy Ejbiego.
Aha.
Fuck.
Nie tym razem.
Było.
Co za P P G kill na dwójce, bo co to było? Diabeł, ty celowałeś w Mandzia?
Nie, nie, bo on mnie zabił.
Diabeła, no.
Zabił, zrespiło mnie i ja pokazałem diabłowi, nie, diabełku, ja ciebie nie zgłoszę, ja ciebie nie, ja ciebie nie wydam.
no, Ale że taki kumpel...
Szymon.
Nie wiem, to było
No, zabiła mnie wpadka, było mi smutno.
Ale już nie jest.
Nie, nie jestem w pokoju u Kasi.
Eee, zaraz, to, to, który to był, który to był, który to był?
Co to zrobił?
No.
<gasps> Pierwszy raz! Pierwszy! Nie, nie zabijajcie mnie, proszę. Nie, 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 nie. Ale idzie czat szybko. Pierwszy raz to... Pierwszy raz!
O, znalazłem mojego medyka.
Gdzie?
W końcu, jakieś, jakieś trzydzieści pięć sekund temu.
Mandzio, cały, Mandzio, całą, go, całą rundę mnie gonił. O co chodzi, Mandzio?
Jakieś trzydzieści pięć do czterdzieści Diabełu na tym.
O co ci chodzi, Mandzio?
No właśnie, nie wiem, całą rundę mnie gonił.
Na-
Ej, diabeł to po kolejne piwo może iść normalnie.
A ja goniłem Navcię przez całą rundę.
Nie, no, sensu.
No i tak się ganialiśmy.
No ogólnie to umarł dawno temu.
E, no to Mandzio i Bloody czyści, prawda? Bo ja, słuchajcie, ja byłam praktycznie całą rundkę e, z Mandziem i Bladim, ale przede wszystkim z Bladim.
No tak. Mandzio, całą Rundę, całą rundę mnie Mandzio gonił, a ja goniłem Navcię całą rundę. No i tak to wyglądało.
A ja ciebie! Ale z drugiej strony też, ale z drugiej strony też e,
Ja
Ja też żyję, to się nie zdarza.
Bloody... Ej. Halo?
Podejrzane, A B.
Halo?
Ja jestem full clearem, jestem Robertem Kubicą, ludzie.
Tak?
Lewy reaktor y, zrobił Bloody, a ja zrobiłam prawy.
Graf zrobił, bo tam była akurat w lewym, ale ja tam
Dobra, ja mam pytanie, czy chcemy ryzykować?
zrobiłem
Aha, okej.
Słuchajcie, słuchajcie, jest dziesięć osób w lobby, dziewięć osób jest jeszcze żywych.
No, strzał.
Jest generalnie jedna trzecia szansę na to, że Robert Kubica jest też klasą zabijającą. Just saying, just saying, just saying.
No,
Przepraszam bardzo.
Nie, nie, Zacha nie jest.
Nie, no,
Mandzio, Mandzio, ja mam do ciebie jedno kluczowe pytanie.
Zacha nie jest, naprawdę
Ja mam włączoną nakładkę, ale niestety wam jej nie mogę włączyć czat.
Mandzio, Mandzio, po tym, co się stało Robertowi, czy ty chcesz go jeszcze do, do grobu wprowadzić? Mandzio, proszę ciebie. Ja tutaj duo mnie reprezentuję, biegam po całej mapie, latam jak szalony.
Po co ma się męczyć?
Aha, Dobra, okej, to ja skipuję na tobie, Mandzio, w tym momencie.
Mam dowód na nie, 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 spokój.
Ja byłem, ja byłem
O, nie skipuj na Mandziu, przecież Mandzio jest dobrym człowiekiem. Daj spokój, Zacha.
Proszę na mnie nie skipować.
Nie, no skipujemy ogólnie normalnie, a nie na Mandzia,
No właśnie.
Proszę na mnie nie skipować.
bo mi się wydaje, że on nie mógł wtedy zabić.
będzie.
To zawsze na A B można.
Już to czuję.
Uf, dobrze, że cię uratowałem, Mandzio, nie zagłosowałem na ciebie.
Mandzio, zapraszam
Shadow,
Wiecie kiedy, wiecie kiedy Bloody zaczyna kłamać?
na
Jak usta otwiera.
Mandzio, zapraszam na pasy jakieś.
To nie był Bloody.
Ciało Mandzia jest na Witalsach.
No nie,
Generalnie jak wyglądała, a propos tego ciała, jak wyglądała sytuacja, jak zgasło światło, to sobie stakowani byliśmy z Nawcią i z Mandziem i nagle ktoś jak w myk, jak w masło wbił w Mandzia i zaczął uciekać. Próbowaliśmy go złapać, ale było zgaszone światło i nie udało się.
Ale...
A wiecie gdzie uciekł?
Bloody, bo ja na przykład nie jest.
No.
No ja nie mogłam dogonić tej osoby. Po prawej stronie była ta osoba.
ja nie ja nawet Nie wie, ja wiesz co zgaszone, ja nawet nie wiedziałem, gdzie ta osoba pobiegła.
Było zgaszony jeszcze kamuflaż był.
I kamuflaż był. Ona, wpra- ona wbiła od prawej strony od admina i gdzieś pobiegła tam koło kamienia chyba? Gdzieś tam tą stronę.
Ogólnie widziałem Zachę w medzie, jak wychodził ze specimena, więc e, nie wiem.
To nie mogłem być ja.
Czemuż to?
Nie, to nie jest Zacha.
Czemuż to? Wpadka.
Ponieważ, no A B właśnie przed chwilą potwierdził, nie miałem jak technicznie tego zrobić.
Dzięki Dominik już za hosta, byku.
No, ja uważam, że Zacha tego nie mógł
Ja jestem szybki, ale nie aż tak, wiecie, w specimenie jest ograniczenie do trzydziestu teren zabudowany.
Dominik już hostuje z jeden widzami.
Hmm, Mitrix, czy ty równałeś Mandzia teraz?
Witam gracza.
Nie.
O,
A mi się spać chce.
Impostor voice, ale okej.
Nic nie widziałem.
A co robiłeś, Mitrix, w tej rundzie?
A tu mi jakiegoś Starbucksa dzisiaj wypiła jakoś, albo nie wiem.
Widziałeś teraz nie
A gdzie-
Biegł do mnie Zacha, to uciekłem.
Gdzie byłeś?
Są to jakieś energe- energetyki.
Na końcu?
Się. A na końcu to
Chyba nie.
no.
na lewym reaktorze.
A myślicie, że jak pójdę do studia i tam podpierdolę tego energola, to się na mnie obrażą, czy nie?
Nie, był, bo ja Szukać i pobiegłam na lewy reaktor, on tam stoi. I ja z nim stoję i patrzymy na siebie,
Siedem żyć i baluję całą noc, tak jak
O, ale tam nie wieje za bardzo?
Wieje, wiało strasznie.
O, dziękuję bardzo Dominik już dla, y, za subskrypcję dla The Flow.
A nie waliło tam jakimś serem przypadkiem?
Nie będą źli?
Waliło, ale to Mitrix był.
No, a to Mitrix, no to Mitrixa, nie?
Wpadka, wpadka światła psuła, bo były zapalone trzy i potem było wszystko zgaszone.
Nie!
Jak oddasz, to nie?
ja przyszłam i światła, Chciałam to powiedzieć, ale
To prawda, mogę oddać. A pewnie nie będą chcieli, ale ciekawe, czy się na mnie obrażą, jak wezmę.
Nie, Bo jak zacząłem, że ktoś
Ostatnio Kasia wzięła stamtąd.
Mitrix, ty psułeś w takim razie.
Nie psułem!
Ja nie wiedziałam, kto bo jest kamuflaż.
Ale że Mitrix psuje?
Przybiegłam, stał ktoś na kamuflażu
Mm, A w którym, a w którym, a w którym miejscu cię zgubił wpatka?
Jest siedmiu, ja skipuję.
O, Mitrix mógł być impostorem i romnął Mandzia z y, woli zemsty, tak mi się wydaje. Za wszystkie rundy.
Nie
Gdzie wracasz, Dominik, już?
Mandzio to by była ostatnia osoba, którą bym zabił.
Ej, a możecie mi powiedzieć, na kogo głosujemy?
Ohohoho.
Ja skipnąłem.
No ja skipnąłem, no jest
Skipujemy, dobrze.
Nie wiadomo.
Nie no, myślałam, że coś ten...
No,
O nie! Skipnęłam!
Co wy robicie?
Halo!
Dobrze, że Mitrix wygrał, nie?
Pepega
No co wy robicie? No nie mogę!
Boże, bycie jesterem z wami to
Powiem tak,
Ale wy tak na serio?
Wygrał Mitrix i jakby miała wygrać wpadka, nie?
Ale że jestem absolutnie mam najlepsze kombo.
Ej, a kto- a kto-
Ej, poczekajcie sekundę, dobra?
Jestem- jestem sześćdziesiątą- Jestem sześćdziesiątą i mam Roberta Kubitę i nie
Sekunda.
Kto był?
mogę nawet zadań zrobić do końca.